Rozdział czternasty. Słoneczny dzień w Zakopanem. Obudził się. Słońce wpadało do przedziału przez szparę w zasuniętej firaneczce na oknie. Przez chwilę leżał nieruchomo, usiłując sobie przypomnieć, gdzie jest. Pociąg jechał wolno, mozolnie pokonując wzniesienie. Ktoś zapukał do drzwi. Za dwadzieścia minut będziemy na miejscu, powiedział konduktor, wsuwając przez szparę dłoń z biletem. Ziętek wstał, umył się i sięgnął do walizki po czystą koszulę. Przypomniała mu się Małgorzata i jej słowa o uduszeniu w przedziale. Uśmiechnął się. Po pięciu minutach ubrany i ogolony wyszedł na korytarz. Maria stała tam już, patrząc na odległe jeszcze góry, które ukazały się, kiedy wagon zakręcił na jednej z tysiąca licznych serpentyn. Dzień dobry. Jak się spało? W głosie jego było tyle radości życia i zadowolenia z pięknego poranka, że uśmiechnęła się. Znakomicie. Myślałam, że przez całą noc będę gnębiła się tymi wszystkimi sprawami. Ale kiedy przyłożyłam głowę do poduszki, wszystko przepadło. Sama nie wiem, kiedy usnęłam. Chyba od razu. Zupełnie jak ja, wskazał palcem. Leży jeszcze trochę śniegu. Boże, jak ja bym chciał tam być teraz. Daleko od wszystkich zbrodniarzy i podejrzeń. Jak najdalej. No ale cóż, rozłożył ręce, jeszcze miesiąc. Czas mija mi ostatnio tak prędko, że chyba jakoś wytrzymam. Czy pan zawsze ma ciekawą pracę? No ale skąd? Masa biurokracji, akt, zeznań, narad i rozmaitych innych spraw, o których mi się nie śniło. Mnie ani czytelnikom powieści kryminalnych. No, to przynajmniej pan jeden ma odrobinę zadowolenia z tego strasznego wypadku. Spochmurniała. Ciągle jeszcze nie mogę uwierzyć, że to prawda. Ziętek nie odpowiedział.